Komentarz. Co myślisz o kupowaniu butów dla dzieci, ale dla osoby dorosłej, która biega? 152 cm wzrostu i 56 kg masy ciała. Mówię te dane z pamięci, bo odwróciłem telefon. Wiem, że kobiety kupują męskie buty, na przykład wtedy, gdy mają duży rozmiar stopy. Kończy się numeracja kobieca i wybierają model dla mężczyzn. O tym słyszałem. Nie słyszałem natomiast o tym, żeby kupować buty dla dzieci, gdy ma się po prostu, no jest się niskiego wzrostu i małej masy ciała. Nie wiem, co o tym powiedzieć. Nie wiem, czy te buty, te materiały, które są w tych butach, podeszwa, cholewka, nie będą mniej wytrzymałe. Tego nie wiem, nie jestem pewny. Ja nie podejmę tutaj żadnego stanowiska w tym temacie, ale być może inne kobiety albo inni mężczyźni, biegacze, którzy tak robią, mam nadzieję, że w tym materiale wideo się wypowiedzą i pomogą. Masz inne pytanie odnośnie biegania, napisz komentarz, obserwuj ten profil, warto.